Witam bardzo serdecznie, moi drodzy, moje drogie panny. Wróżka Sikora. Teraz mi się będą karty rozpadać od samego początku, ale chcę powiedzieć na sam początek, ponieważ będę to mówić za każdym razem teraz. Znaczy w zasadzie to drugi raz dopiero to mówię, bo od lwa sobie przypomniałam, żeby to mówić, natomiast będę to mówić. Moi drodzy, to są czytania ogólne. To jest czytanie na listopad 2021 dla panny. Ogólne. Ogólne oznacza, że panien jest w Polsce, bo prawdopodobnie ogląda mnie tylko Polska, kilkadziesiąt, jeśli nie set tysięcy panien słonecznych. Każda z panien słonecznych ma inny znak w ascendencie, inny w księżycu, inny w Wenus, inny w Marsie. Urodziła się innego dnia, ma inną numerologię, ma inne uwarunkowania, ma inną energetykę, więc generalnie, jeżeli nie rezonuje coś z Wami, to się zdarza po prostu. Więc bierzcie z tych czytań to, co dla Was jest najbardziej pasujące może do sytuacji Waszej obecnej. Jeżeli nie jest, zapraszam serdecznie na czytania prywatne każdego, ponieważ wtedy jestem w stanie wejść w Wasze pole i powiedzieć, o co chodzi w Waszej konkretnej sytuacji. Tyle słowem wstępu. Proszę o ogólną energię dla panny na miesiąc listopad 2021. Energia, z jaką panna wchodzi w listopad. Odwrócona dziewiątka pucharów. Co zostaje za Wami? Co zostawiacie za sobą, panna? Trójka denarów. W odwrocie również. Strona, w jaką idziecie, energia, w jaką idziecie, w jakim kierunku. Szóstka buław. Panna, to tak na początek, bo to jest taka energia na początek do rozpoznania. Wchodzicie w dziewiątce pucharów, czyli trochę tak jakbyście byli nie do końca zadowoleni z tego, co macie i raczej się tutaj skupiacie na braku niż na tym, co macie. Tu jest taka energia, powiedziałabym, one wszystkie w ogóle, odwrócę je sobie, skoro wszystkie są w odwrotach, ale pamiętam, że to raczej są negatywy. Wiecie co, tu jest trochę taka energia, zawiedliście się prawdopodobnie na kimś. Nie mówię tutaj raczej o partnerze, jeśli chodzi o sytuację romantyczną, tutaj raczej mi się pokazuje sytuacja zawodowa.
W przeszłości coś może takiego się wydarzyło, że zawiedliście się po prostu na kimś. Może ktoś zawiódł wasze zaufanie, może, nie wiem, zespół w pracy, może przyjaciele, nie wiem, niewspierający. To też może trochę mówić o sytuacji w domu, ale raczej w momencie, w którym w domu jest na przykład więcej domowników, są na przykład jeszcze dzieci i tworzycie taki jakby team w domu. Bo trójka denarów generalnie mówi o jakimś takim teamie, o zespole, o grupie ludzi, też do współpracy na przykład. I tutaj jakby w odwrocie ta trójka denarów, czyli coś tutaj poszło nie tak, coś poszło nie okej, nie udało się pewnych rzeczy, nie wiem, na przykład wypracować razem. Może inni ludzie mieli wpływ na Was, że Wasze zasoby też w jakiś sposób się uszczupliły. Nie mówię nawet koniecznie zasoby materialne, ponieważ tutaj w pucharach to mogą być też zasoby emocjonalne. Natomiast Wy mogliście wkładać na przykład dużo energii, uwagi, swoich generalnie zasobów, czy siebie, czy swojego serca tutaj na przykład w coś, w jakiś projekt wspólny, w jakąś inną osobę, w jakieś przedsięwzięcie albo w jakąś sprawę. To nie przyniosło efektów, to nie przyniosło skutku, jesteście rozczarowani, jesteście zawiedzeni, może zawiedzeni tymi ludźmi, może oni mogliby Wam bardziej pomóc, a nie pomogli, coś tam, coś tam, jest generalnie taki brak. I wchodzicie w takiej energii braku. Tutaj energia, strona, w którą zmierzacie, mamy trójkę buław, która też, Boże, trójkę, szóstkę. Szóstkę buław, która też wypadła w odwrocie. Czyli tak naprawdę wy byście chcieli odnieść sukces bardzo. Tutaj prawdopodobnie to się nie udało. Może <clears throat> była taka sytuacja, że za wiele, brakuje mi słowa, nadziei, nie nadziei, ale że za wiele procent zaangażowania pokładaliście w innych osobach, po stronie innych osób, a za mało w sobie. I jak później to się nie udało, no to tak naprawdę jest wina tych osób, no ale do siebie możecie mieć pretensje, bo nie zrobiliście sami więcej, tylko więcej włożyliście w inne osoby. Wiecie, taka energetyka. Natomiast wy bardzo byście chcieli odnieść sukces. Wy chcecie sukcesu generalnie. Szóstka buław to jest sukces. W tą stronę idziecie, coś blokuje, coś przeszkadza, ewidentnie, bo to wszystko wypadło w odwrocie tutaj, ale prawdopodobnie wy sami sobie, że tak powiem, nakładacie na siebie taką blokadę i taką przeszkodę zniechęcania się zbyt szybkiego to raz, wpadania w poczucie braku to dwa, coś się nie powiedzie, coś inne osoby zawalą, wy to bierzecie na siebie, bo tu też może być taka energia, że wy bierzecie na siebie odpowiedzialność za innych ludzi, za inne osoby. Jeżeli coś się na przykład w pracy nie powiedzie, to wy bierzecie odpowiedzialność za cały zespół i tak mogło faktycznie być. Bardzo mocno praca mi się tutaj u panny rysuje w tej ogólnej energii listopadowej.
Takiego właśnie nadmiernego brania odpowiedzialności za cały zespół na siebie, co powoduje, że nie możecie odnieść sukcesu, a wy byście chcieli odnieść sukces też jako jednostka, jako spełnienie, satysfakcja własne. Więc generalnie podsumowując, dążcie dalej w kierunku sukcesu, ale może trochę w listopadzie, ale może trochę przedefiniujcie ten sukces, na ile na przykład będziecie usatysfakcjonowani małymi sukcesami albo własnymi sukcesami, a nie koniecznie sukcesem wielkim, wielkiej grupy albo całej grupy też. Wyzwanie dla panny w listopadzie. Jakie wyzwanie czeka na pannę w listopadzie 2021? Znowu brak, znowu brak, piątka denarów przy tej odwróconej dziewiątce pucharów, znowu brak, wyzwanie, brak, pustka wewnętrzna. Co musicie poświęcić, żeby to wyzwanie, żeby móc zmierzyć się z tym wyzwaniem? Oj, Boże, panna. Dziewiątka denarów w odwrocie. Co zyskacie, co przyjdzie w wasze życie, czemu otworzycie drogę do waszego życia dzięki mierzeniu się z tym wyzwaniem. Ósemka buław. Panna, słuchajcie, po raz kolejny tutaj się pokazuje ta karta też w odwrocie, ja zostawię ją, bo to są inaczej. Po raz kolejny pokazuje się to wasze poczucie braku, to wasze poczucie wewnętrzne, bo tu chodzi o wnętrze. Tu nie chodzi o to, że wy nagle zostajecie, nie wiem, zwolnieni z pracy, zabierają wam wszelkie dochody, zostawiają was wszystkie osoby i wy jesteście w braku. Nie. To jest wasze wewnętrzne poczucie braku, wewnętrzna pustka. Ta dziewiątka kielichów w odwrocie też o tym mówi, bo kielichy to są emocje, to są nasze wewnętrzne, emocjonalne zasoby, które też mogą się przekładać na sytuację materialną. No ale jeżeli jesteśmy w poczuciu braku, no to też sytuacja materialna jest, nie doceniamy tego, co mamy na przykład, albo chcemy więcej, albo nam nie wystarcza. Tutaj co musimy pożegnać, co musicie zostawić, co musicie poświęcić. Dziewiątka denarów w odwrocie, tak jakby zobaczcie, że zobaczcie to, te dwie karty, one są takie, widzicie na nich taki przepych. Tu jest bogactwo, tu jest wszystko, tu są generalnie wszystkie potencjały, wszystkie możliwości, wasze też. Dziewiątka to jest tak jakby pełnia, pełne spełnienie. No dziesiątka to wiadomo, że to już jest taka jakby alfa i omega, nie? Dziesiątka tak naprawdę jest też jedynką, to już jest taki cykl, który się kończy, jest już początkiem, wiadomo. Natomiast dziewiątka to jest taki full package, to jest po prostu dziewiątka. I wy, to jest dostępne dla Was. Natomiast w odwrocie wypadły te karty. Wy sobie po prostu sami nie dajecie tak jakby przyzwolenia na to, żeby to było dla Was, żeby po to sięgnąć, żeby się tym wypełnić. Wy jesteście tak jakby utknięci trochę W takim poczuciu braku i w takim poczuciu pustki, a to powoduje brak sukcesu, brak możliwości odniesienia tego sukcesu i pewną stagnację, bo tutaj w tym, co wejdzie w Wasze życie dzięki poradzeniu sobie z tym wyzwaniem, czyli przepracowaniu tutaj tego poczucia pustki, wejdzie dynamika, ruch, energia, działanie, ukierunkowanie energii. Ósemka buław też bardzo często wypada w ogóle w czytaniach, które robię teraz na listopad, więc to jest też pewna taka ogólna energia, która towarzyszy wszystkim nam, wszystkim znakom. Więc będą sprzyjające do tego możliwości energetyczne w listopadzie, wyjątkowo, mimo że listopad takim jest miesiącem dosyć jakby no jesiennym, smutnym, ale tutaj pokazują się te możliwości, ewidentnie pokazują się te możliwości wyrwania się z tego takiego swojego poczucia pustki, tak jakby z tymi korzeniami wyrwania się z tej zimnej ziemi, tak jakby wyrwania tej zamrożonej róży po prostu z ziemi i można ją później wsadzić, nie wiem, w wazon albo w cokolwiek i żeby ona odżyła, albo w ziemię, żeby zakwitła, ale najpierw, żeby to zrobić, trzeba ją wyrwać, więc generalnie zaktywizowanie się, poruszenie się, poruszenie swoim wnętrzem i sięgnięcie po to, co dla Was tu jest, ale Wy sami z tego nie czerpiecie, bo może się na kimś zawiedliście, bo może współpraca nie wyszła, bo może współpraca z tym, czy z tamtym, czy z innymi ludźmi nie wyszła, a Wy bardzo, bardzo, bardzo tutaj opieracie swoje poczucie wewnętrznego sukcesu, spełnienia, kompletności, zadowolenia i poczucia satysfakcji z tym, co się dzieje na zewnątrz i z innymi ludźmi. Wszystko jest dla Was, tylko musicie jakby sięgnąć po to wewnętrznie. Panna, co przyjdzie z zewnątrz w listopadzie 2021 do Panny? Bardzo proszę, co przychodzi z zewnątrz? Kochani, z zewnątrz przychodzi ogromne wsparcie bliskich osób, rodziny, męża, partnera, jeżeli macie żony, jeżeli jakby jesteście w takiej rodzinie, jeżeli nie rodzina, rodzice, dzieci, to jest ogólnie rodzina. To jest karta takiego domowego ogniska, spełnienia szczęścia rodzinnego, więc to z zewnątrz bardzo dużo wsparcia możecie otrzymać w listopadzie. Jeżeli tutaj na przykład to dotyczy sytuacji zawodowej, nie radzicie sobie, skorzystajcie z tego, skorzystajcie z tej miłości, która Was otacza. To nie musi być koniecznie rodzina ze krwi, to może być rodzina, wasi przyjaciele, którzy są naszą rodziną w tym życiu. Wiadomo, to jest rodzina wybrana, tak? Więc korzystajcie z tego, bo jesteście naprawdę otoczeni ludźmi, którzy życzą Wam dobrze, którzy chcą dla Was dobrze.
którym zależy na waszym szczęściu i na tym, żebyście w końcu zobaczyli. Wiecie, to może być nawet ta matka, która wam powie, zobacz, że to wszystko dla ciebie jest, tylko po to sięgnij, a was to wkurza, bo wy tak bardzo nie możecie i nie potraficie, ale ona chce dobrze. Tak jakby tutaj są dobre intencje wokół was, ludzi z rodziny czy wśród bliskich, więc generalnie tutaj panna, możecie się na tym opierać i korzystać z tego. Energia, z jaką wychodzicie z listopada, ta siódemka mieczy po prostu, słuchajcie, siódemka mieczy i ósemka buław wychodzi prawie każdemu, prawie każdemu znakowi. To też jest bardzo mocna energia. Uważajcie na swoje intencje i uważajcie na intencje ludzi wokół was. Bądźcie ze sobą szczerzy, bądźcie ze sobą absolutnie szczerzy. Mierzenie się z wewnętrzną pustką nie jest proste. Te uświadomienia, w których widzimy, że to my sami z tym buciorem nad swoją głową stoimy, nie są proste, ale trzeba się z tym uczciwie zmierzyć. Siódemka mieczy mówi, nie ma drogi na skróty. Trzeba się zmierzyć, trzeba stanąć ze sobą twarzą w twarz i zmierzyć się ze swoją wewnętrzną pustką, pomóc sobie tutaj w tej bliskości z innymi, pomóc sobie, dać sobie pomóc. Rodzina was wspiera, przyjaciele was wspierają, ale pewne rzeczy, pewną pracę trzeba zrobić samemu i musimy zrobić samemu i generalnie no nie ma drogi na skróty, po prostu nie ma drogi na skróty, więc na to uwaga. W tej odwróconej siódemce mieczy tutaj też jest powiedziane to, że dojrzycie i zobaczycie, kto wam sprzyja, kto wokół was jest tym przyjacielem, kto wokół was was wypełnia, kto wokół was jest po tej stronie, a kto wokół was jest po tej stronie. Kto powoduje, że czujecie się pełni i kompletni, a kto was opróżnia i powoduje, że czujecie się w braku i podsyca tylko ten wasz brak. Więc tutaj też się zweryfikują przyjaźnie i relacje z innymi ludźmi w listopadzie. To na plus. Jaka rada dla panny? Jaka rada na listopad? Król Pucharów, panna. No słuchajcie, król Pucharów konteneruje swoje emocje. Król Pucharów jest zarządcą swoich emocji, jest zarządcą tego wzburzonego morza swoich emocji. Bo prawda jest trochę taka, że pustka wewnętrzna to jest brak emocji. To jest brak wynikający z tego, że często boimy się, że jeżeli pozwolimy swoim emocjom wypełnić nas, to nas zaleje. To nas po prostu, wiecie, zaleje totalnie. Więc ta pustka jest paradoksalnie bezpieczniejsza.
Natomiast chodzi o to, żeby nie czuć pustki wewnętrznej, trzeba pozwolić emocjom w nas być, ale trzeba nimi mądrze zarządzać, dobrze zarządzać i trzeba je przede wszystkim w sobie pomieszczać i kontrolować. I Król Pucharów właśnie to robi. Król Pucharów jest pełny, on jest wypełniony wodą, czyli emocjami, czyli życiem. Mimo tego, że są to emocje super cudowne, fajne, łatwe, przyjemne, dobre, miłe, jak ten statek tutaj z tymi białymi żaglami, ale są też emocje trudne, są też emocje straszne, przerażające, to są rekiny, czy jakieś inne walenie, <laughs> czy jakieś inne stworzenia. Jedno i drugie on w sobie mieści, nie tylko te miłe i przyjemne, ale też te, a zwłaszcza te. Więc, no panna, to nie jest proste, ale you got this. You got this. W tym miesiącu jest fajna okazja do tego, żeby porobić pracę emocjonalną, nauczyć się pomieszczać w sobie te emocje. Może sami Wam się to nie uda, może trzeba jakąś pomoc w tej kwestii, nie wiem, terapeutyczną, przyjacielsko-rozmowową, jakąkolwiek. Natomiast to jest rada. Zajmijcie się tym. Zajmijcie się swoimi możliwościami do pomieszczania emocji i swoją wypornością emocji też, jak już jesteśmy w tej wodnej nomenklaturze. Runa rada jeszcze poproszę dla panny na miesiąc listopad 2021. Co my tu mamy? Czy to jest Jera? To jest chyba Jera. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Nie będę Wam ściemniać. Chyba Jera. Tak. Słuchajcie. Jera zapowiada pomyślną realizację planów przy uporczywym wysiłku. Dokładnie tak. Jeżeli podejmiecie naprawdę ciężką pracę związaną ze swoimi emocjami i wysiłek, żeby tą pustkę wewnętrzną wypełnić, to rezultat nie może być inny jak tylko pomyślny. Jera mówi też o uznanie życia celem samym w sobie, zgody na cykliczność i powtarzalność życia, rutyna i wytrwałość, tak jak pory roku, naprzemiennie. Wszystko zostało zrobione, przygotuj nowy grunt, by siać dalej. Myśl jest twoim podstawowym ziarnem. Niewykorzystana, ziarno, które zasiałeś, nie wzejdzie, jeśli nie poświęcisz mu całej swojej miłości i pasji. No dokładnie tak. Siejecie po prostu sami w sobie to ziarno. Taka jest prawda. Sami w sobie musicie zasiać ziarno, które na zadbanej glebie, pełnej miłości do siebie, bo tutaj to jest też wszystko all about love i to jest o miłości własnej, o miłości do siebie, która i jakby kieruje Was w kierunku tego zwycięstwa. Miłością własną, emocjami własnymi i też od innych, wiadomo. Wypełniacie się. Wypełniacie się i I jesteście w stanie wzrastać, te ziarna w Was są w stanie kiełkować. W innym wypadku pustka wewnętrzna i dupa, i jesień, i listopad, i tyle. Moi drodzy, jeżeli ktoś chce więcej szczegółów na temat swojej konkretnej sytuacji, serdecznie zapraszam do kontaktu na czytania prywatne, które mają sens. A tymczasem pozdrawiam wszystkie panny i miłego listopada.